Gdzie zaparkować samochód w Warszawie? Polecamy parkingi Park&Ride. Jest to bardzo tania opcja. W dodatku pozwoli uniknąć stresującej jazdy samochodem po zatłoczonych ulicach stolicy. Komunikacja miejska w Warszawie jest naprawdę niezła. Lepiej też da się zwiedzić i poczuć miasto. Szczególnie sobota w moim odczuciu jest fatalnym dniem do poruszania się po stolicy samochodem. O ile w dni robocze są dwa szczyty komunikacyjne i dość zorganizowane potoki pojazdów, to sobota jest dniem świra. Żeby wjechać na parking Park&Ride, wystarczy podjechać pod szlaban, który sam się otworzy po sczytaniu naszych tablic przez odpowiednie urządzenia. Są parkingi, na których szlaban wjazdowy jest w ogóle stale otwarty, mogą się też trafić takie, na których trzeba będzie otworzyć szybę i pobrać bilecik. Standardowa procedura jak przy wjeździe do centrów handlowych. Warszawa ma jak na razie 18 parkingów Park&Ride, zlokalizowanych w dogodnych miejscach, zwykle na obrzeżach miasta. Właściwie od każdej strony dojazdowej do miasta coś znajdziemy. Park&Ride znajdują się przy ruchliwych liniach komunikacji miejskiej, najczęściej przy stacjach metra, choć są i takie przy liniach kolei podmiejskich czy liniach tramwajowych. Najlepsze w parkingach Park&Ride jest to, że parkujemy na nich za darmo. Jeżeli tylko mamy odpowiedni bilet na komunikację miejską, to nie zapłacimy za parking zupełnie nic. Ceny biletów warszawskiego transportu zbiorowego są dostępne na stronie wtp.waw.pl /ceny i rodzaje biletów. Na górze strony mamy bilety czasowe. To są bilety, które nie pozwalają na korzystanie z parkingów Park&Ride, co jest wyraźnie też napisane w opisie tego biletu. Te bilety, które nas interesują, to są bilety tak zwane krótko- i długookresowe. Bilety krótkookresowe zaczynają się od biletu dobowego, który na pierwszą strefę w wersji normalnej kosztuje 15 zł. Możemy zobaczyć, że on obowiązuje na parkingach Park&Ride. Obowiązuje też na wszystkie środki komunikacji miejskiej, czyli autobusy, tramwaje, metro, ale także pociągi. I to zarówno pociągi szybkiej kolei miejskiej warszawskiej, jak i pozostałych podmiejskich przewoźników, czyli kolei mazowieckich i warszawskiej kolei dojazdowej. Nieco droższy jest bilet dobowy na dwie strefy. Są też bilety trzydniowe, ale szczególnej uwadze chyba poleciłabym bilety weekendowe. Za 24 zł mamy bilet, który obowiązuje od piątku od godziny 19 do poniedziałku do godziny 8 rano. Ewentualnie, chyba jeszcze lepszy, bilet weekendowy grupowy. Jest to bilet dla 5 osób.
Mam tutaj jedną ważną, ale to bardzo ważną uwagę. Na parkingach nie wolno zostawiać samochodów na noc. Grozi za to kara 100 zł. Między 2:30 w nocy a 4:30 parking musi być pusty. Na szczęście wyjątkiem jest sobota. Z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę samochód może stać całą noc. Zatem realnie z biletem weekendowym możemy zostawić samochód od piątku wieczorem do 8 rano w poniedziałek. Co jeszcze oferują parkingi Park&Ride? Zupełnie bezpłatnie można zostawiać rowery, motorowery, motocykle i hulajnogi. Można również ładować pojazdy elektryczne. Jest to płatne, zgodnie z cennikiem złoty 60 za kilowatogodzinę. Wracamy do biletów, bo musicie je gdzieś kupić. Na każdym parkingu znajdziecie biletomat. Można w nim kupić każdy bilet, ale przypominam, bezpłatny parking jest tylko z biletami krótko- i długookresowymi. Bilet kupiony w takim biletomacie trzeba skasować w kasowniku w autobusie, tramwaju, metrze czy czym tam będziecie jechać. Inaczej bilet nie będzie ważny i grozi Wam mandat za jazdę na gapę. I oczywiście trzeba ten bilet zachować. Parkingi Park&Ride to parkingi niestrzeżone, ale pełno w nich kamer, więc pojazdy są raczej dość bezpieczne. Dokładną lokalizację każdego parkingu Park&Ride znajdziemy na stronie wtpwaw.pl/parkingi. Możemy zobaczyć rozmieszczenie parkingów na mapce, a także przejść do listy parkingów, gdzie zobaczymy podstawowe informacje o parkingu, w tym informacje o stopniu zapełnienia. Gdy już się nazwiedzamy lub załatwimy inne sprawy, które przywiodły nas do stolicy i chcemy opuścić parking, musimy udać się z naszym biletem na komunikację miejską do parkomatu. Bilet musi być skasowany i ciągle ważny, to znaczy, że jego okres ważności nie mógł jeszcze minąć. Możemy też oczywiście zapłacić za parkowanie zwykłą kartą, gdy nie mamy biletu na komunikację miejską, ale to nie ma sensu ze względu na nieporównywalnie wysoki koszt 150 zł. Zaczynamy od podania numeru rejestracyjnego. Ekran podpowiada nam samochody, które są na parkingu. Gdy zobaczymy nasz, wystarczy po prostu w niego kliknąć. Następnie skanujemy nasz bilet. Automat obsługuje wszystkie rodzaje biletów. Kartonikowe z paskiem magnetycznym, czyli te, które kupujemy w biletomatach na przystankach, bilety długookresowe zakodowane na kartach magnetycznych oraz bilety elektroniczne i papierowe z QR kodem, takie jak tu właśnie widzimy. Po odbiciu biletu nasz pojazd może bez przeszkód opuścić parking. Odpowiednia kamera odczyta nasze tablice rejestracyjne i podniesie szlaban.